Witajcie kochani, witam serdecznie w kolejnym odcinku Nauka Tarota z Lilly. Jak co piątek zastanowimy się nad kolejną kwestią istotną właśnie w pracy z tarotem. I dzisiaj postanowiłam podzielić się z Wami moją wiedzą i informacją na temat tego, jak tworzyć samemu dla siebie fajne rozkłady. Jak ja to robię. Jest to naprawdę cudowna przygoda, kiedy można samemu dla siebie stworzyć rozkład i później z nim sobie pracować, z czasem go też dopracowując, rozwijając, czy też wprowadzając coś nowego. Powiem szczerze, kochani, w trakcie całej mojej pracy z tarotem bardzo rzadko, ojejku, bardzo rzadko korzystam z rozkładów innych osób, ponieważ zawsze coś mi tam nie pasuje. I fakt, mam książki z rozkładami, które nawet Wam tutaj prezentowałam na kanale, ale niemniej jednak naprawdę, jeżeli ja raz w roku wykonam jakiś rozkład dla kogoś, czy też dla siebie, jakby wzorując się na czyjejś pracy, czyimś rozkładzie, czytaniu, to to jest wszystko. Naprawdę, to jest coś, co najmniej mnie ciągnie. Natomiast kiedy sama stworzę rozkład, ojejku, cieszy mnie to niezwykle. Na przykład teraz na Mistycznym Ogrodzie, na tym moim kanale, gdzie robię horoskopy właśnie dla wielu osób, stworzyłam specjalnie czytanie na rozkład, który miał nam przekazać informacje roczne, prawda? Takie kolektywne, prawda, na cały rok. I wyszło cudnie, po prostu uwielbiam ten rozkład. Bardzo wiele osób prosi mnie też o takie czytanie indywidualne według właśnie tego mojego autorskiego rozkładu rocznego. Nazwałam go autorski rozkład roczny Lilly. Tak sobie go nazwałam. Tak. I teraz dzisiaj, kochani, bardzo bym pragnęła, żeby każdy, kto tu słucha, ogląda i rozwija się w tarocie, przygotuj sobie, tak jak ja, zobacz, karteczkę, długopis czy pióro, czym tam lubisz pisać. I potem możesz sobie przygotować jeszcze małe karteczki, jeżeli lubisz tak pracować. I pokażę Ci, jak przygotować dla siebie bardzo prosty sposób, fantastyczny rozkład, który nie dość, że da Ci odpowiedzi, to jeszcze da Ci ogromną satysfakcję, że to jest od początku do końca Twoje. To zacznijmy. Jeżeli tu jesteś, to znaczy, że masz gotowość, żeby zrobić swój może pierwszy, może kolejny rozkład. Oczywiście dla optymistycznego tutaj, prawda, myślenia piszemy sobie mój rozkład.
Tak, i teraz co ja robię, kiedy pragnę zbudować, stworzyć właśnie rozkład do czytań? Najpierw się zastanawiam, jakich tutaj potrzebuję składników jakby, prawda? O co chcę tutaj zapytać? Musimy sobie wziąć coś pod uwagę. Na przykład weźmy pod uwagę kwestie relacyjne, prawda? Czyli mój rozkład na relacje, to już wiem, że to jest na relacje, na relacje, na związki, prawda, i tak dalej. I teraz co chcę, żeby tutaj pokazało nam się, jakie informacje. Zauważyłam, słuchajcie, że bardzo korzystnym jest, kiedy na samym początku damy taki punkcik, na przykład, co jest tutaj najważniejsze. Czyli pozostawiamy tą pierwszą kwestię, żeby nasi przewodnicy, prawda, dali tą informację na początek. Co tu jest najważniejsze? Co tutaj muszę wiedzieć? No i wiadomo, o czym? O tej relacji, prawda? Jeżeli robisz czytanie dla innych osób, o tych osobach w tej relacji może, o tej energii tutaj, prawda? O energii tej relacji, prawda? Na przykład. Czyli tutaj w tym pierwszym ja zawsze otwieram się na to, żeby moi przewodnicy przekazali mi te najważniejsze informacje, które pragną mi przekazać jako najważniejsze, które wesprą mnie później w odczycie tego czytania, tych informacji, tego przekazu dla tej osoby czy dla tych osób, prawda? Czyli tu już wiem, że to są najważniejsze rzeczy, które wiem. No oczywiście później jeszcze trzeba sobie ten rozkładzik rozrysować, no ale tu już wiem, że mam pierwszy punkcik jakby, prawda? Oczywiście czy to jest jeden, czy to jest dwa, czy to jest trzy, to już sobie później podejmiesz decyzję, chociaż to proponuję, żeby było pierwsze, bo zawsze się pchają jakieś informacje i jeżeli to zignorujesz, rozkład może ci nie przedstawić się we właściwy sposób, czyli nie wszystkie informacje zejdą, albo w niewłaściwej kolejności, możesz się tam gdzieś po drodze pogubić. Więc zawsze proponuję, żeby to, co najważniejsze, zawsze wyszło na samym początku. Drugi temat. Relacje. O co moglibyśmy tutaj zapytać? Na przykład, jeżeli chodzi o jakąś osobę, co ta osoba myśli o tym, albo o tym, albo o tym kimś, prawda, albo na ten temat, to może dajmy, co ta osoba myśli i tu pytajnik i zobaczcie, jak coś źle napiszę, to sobie skreślam, co ta osoba myśli, co ma tu w głowie. No jeśli chodzi o relacje, prawda, może bez tu, co ma w głowie. No i na jaki temat? No na temat tej relacji, na temat tej osoby. Wiadomo, że to musisz tutaj sobie połączyć, prawda? Czyli tutaj tak, co myśli generalnie. 3. Co czuje? Co ta osoba czuje? Albo możesz sobie dać, jeżeli masz tu wątpliwość, to co ta osoba naprawdę czuje. Też można tak silniej, prawda? No bo jeżeli ktoś przychodzi ci na czytanie i mówi, że nie ma pewności, bo ma poczucie, że ktoś ją oszukuje emocjonalnie, no to warto coś takiego dodać, bo wtedy płynie do nas ta prawda bez iluzji. To jest ważne. Co ta osoba naprawdę czuje, co naprawdę ma w sercu. Na temat oczywiście znowu tej osoby, tej relacji. I widzicie, ja to sobie tak baśgrolkuję, prawda? No i teraz na przykład jak już mam 3, no to sobie mogę zacząć to rozkładać. No jedynka, wiadomo, króluje, prawda, u góry. Tak jak powiedziałam, dla mnie to jest kluczowe, żeby to pytanie zadać. Ponieważ myśli dla mnie to jest lewa strona, więc ja tutaj śmiało po lewej stronie daję dwójkę, po prawej stronie daję trójkę. I zobaczcie, można rzec, że gdyby chodziło o jakieś proste czytanko, to by już w zupełności wystarczyło, prawda? Już mamy. Ale na przykład jeszcze wiadomo, że jeśli chodzi o relacje, często się pokazują rzeczy w ukryciu, gdzieś coś jest ukryte. Czyli co tu jest w ukryciu? Warto korzystać, słuchajcie, z tego pytania na końcu nawet, prawda, czy gdziekolwiek, bo to, co jest w ukryciu, często jest kluczowe. Co tu jest w ukryciu? Czego nie widać? No i to tutaj na przykład bym dała, bo to też jest bardzo ważna kwestia, w moim postrzeganiu oczywiście, prawda? No i teraz pytanie, czy chcesz dalej rozbudowywać sobie to czytanko, czy wystarczą Ci już te informacje? Oczywiście, że możesz tu już zakończyć, I już masz czytanie, prawda? Jesteś już w stanie odpowiedzieć danej osobie, jakie są najważniejsze tutaj rzeczy, może co musi wiedzieć o tej relacji, jakie tu są energie, bo to Ci się pokaże w tej jedynce. No i tutaj proponuję, powiedziałabym, od 1 do 3 kart minimum, takie minimum, bo to jest bardzo ważny obszar. Później co ma w myśli, co tam czuje, no to tutaj już możemy choćby po jednej, dwie karty, możesz trzy, możesz tu dać 1 do 5 na przykład w tej jedynce, prawda? Też. Ale wszystko zależy, jak potrafisz czytać i gdzie komfortowo się czujesz, gdy masz więcej kart, czy gdy masz mniej kart, bo każda osoba tu inaczej będzie do tego podchodziła, prawda? I zobaczcie, tak naprawdę to czytanko, które tutaj zrobiłam, wiadomo, że jeżeli chodzi o relacje, to moglibyśmy, zobaczcie, zrobić na bazie, tak mi teraz przyszło, serducha. No bo tak, mamy tu jedynkę, prawda? Tutaj mamy czwórkę. Zobaczcie. I jeszcze do tego rozrysowujesz sobie to pięknie. Robi to wrażenie na osobie, dla której możesz sobie taki obrusik, wiesz, zrobić, wydrukować, zlecić oczywiście wydrukowanie, czy narysować sobie taki plakacik, zobacz. I masz, prawda, czytanie na relacje. Zobacz. Zobaczcie, ile mi to zajęło. Prawda? Oczywiście nie musisz tak robić, ale tak mi teraz przyszło. I zobaczcie, i tu też mamy czytanie na relacje, bo to może być oczywiście relacja romantyczna, a nie musi być, prawda? Może być jakakolwiek relacja, którą ktoś tam na przykład ma. No i zobaczcie, parę minut. Nie będę tego już ciągła dalej, bo wiadomo, ten rozkład można tu rozbudować nawet do ojejku 24 albo i więcej punktów, ale ja zauważyłam, że krótsze te nasze rozkłady są zawsze lepsze, bo szybciej ta informacja przechodzi, a jak chcemy o coś innego zapytać w innym obszarze, to można zrobić inny rozkładzik i wtedy rozłożyć też inny rozkładzik, prawda? Dobrze. No to może nam tu rozłoży teraz, słuchajcie, <laughs> według tego. Odłożę na bok, bo wzięłam nam kartę. Ale nie będę robić rozkładu, kochani, no bo wiadomo, ja chcę nam tylko tutaj zaprezentować, czyli teraz, wiesz, bierzesz sobie ten rozkładzik, bierzesz sobie to, tam z boku gdzieś kładziesz, prawda, widzicie trochę, widzicie. I sobie tam tasujesz, prawda, i bierzesz, że jeden, i tu sobie na przykład bierzesz tam te trzy karty, tak jak mówiłam, prawda, i nie odwracasz może od razu, no jak wolisz, jak lubisz. Wezmę to, bo mi przeszkadzać tu może. Później bierzemy na przykład ten drugi temat, prawda, czyli co ma w myślach, później co ma w emocjach, w uczuciach, w serduchu, co czuje naprawdę, prawda, jakie tutaj ma prawdziwe uczucia, odczucia ta osoba. No i na końcu oczywistość, Czego nie widać, co jest w ukryciu. I tu proponuję, słuchajcie, też zawsze, żeby dać, no przynajmniej te trzy karty. To może tu też dajmy jeszcze, słuchajcie, po jednej. I wtedy zobaczcie, jaki piękny rozkładzik nam się zrobił, elegancki, prawda? Bardzo zachęcam, słuchajcie, żeby robić właśnie samemu rozkłady. Jest to super zabawa, naprawdę. Super ogromna satysfakcja, jak robi się dla kogoś rozkład, rozkłady i ta osoba pyta, a skąd ten rozkład masz? A ty mówisz, no napisałam, prawda, ja. I ten ktoś mówi, ojejku, to ty tak potrafisz? No tak, no każdy to potrafi, tylko po prostu trzeba sobie usiąść, pozwolić na to, żeby przez chwilkę się zastanowić, puścić tu wodze fantazji, wypisać sobie właśnie na kartce, tak jak Wam wcześniej pokazałam, jaka jest kwestia. Możesz sobie oczywiście najpierw wypisać punkciki, o co chodzi, co tutaj chcę się dowiedzieć, jak chcę to sobie zorganizować, stworzyć, zbudować, może plakacik rozrysować. Możesz sobie nawet, wiesz, tak narysować takiej wielkości jak karty, na takiej kartce jakiejś na przykład A3, prawda? I potem na tym rozkład robić. Możesz sobie tą karteczkę na przykład pod szybę włożyć, czy pod pleksę włożyć, żeby to się nie, żeby to się tobie tutaj trzymało ładnie i na tym robić rozkłady. I pomyśl sobie, tu jakieś ładne kwiaty na przykład namalować. O, ja to mam od razu 1000 pomysłów, słuchajcie. Także ten rok teraz ognistego konia, kiedy to nagrywam, jest fantastycznym rokiem, żeby właśnie działać, żeby sobie pozwalać na kreatywność. I właśnie jeszcze te karteczki. Po co ja wzięłam te karteczki, to bo nie powiedziałam. Jeżeli lubisz w ten sposób, możesz sobie ten punkt dany na danej karteczce i później położyć tutaj, wiesz, i według tego, na przykład jak jeszcze nie pamiętasz, trzymasz sobie te karteczki, rozkładasz karty, od razu już zabierasz tą karteczkę, kładziesz karty, prawda? Tu masz na przykład drugą, prawda, z tym, co tu jest napisane, rozkładasz karty, bierzesz karteczki, rozumiesz? Więc to Ci pomaga potem w tej pracy. No wszystko zależy, czy to dla Ciebie, dla siebie robisz, czy dla kogoś, czy jakkolwiek, prawda? No wiadomo, że mnóstwo jest tego rodzaju kwestii, tak czuję, żeby nam to jeszcze kryształek położyć na środku. Tyle, kochani, dzisiaj chciałam Wam tak podpowiedzieć właśnie, bo często mnie pytacie o to. Ja postrzegam tą czynność jako bardzo prostą, ale może dlatego, że to już często robię. Natomiast jeżeli czujesz, że to jest trudne dla Ciebie na ten moment, to nie przejmuj się tym odczuciem, po prostu sobie na to pozwól i zobaczysz, że za każdym razem będzie Ci szło łatwiej. No i przede wszystkim pozwól sobie na to, żeby tych rozkładów robić dużo. Nawet jeden w miesiącu na przykład, albo nawet częściej, jeżeli czujesz. Tyle dzisiaj, kochani. Pozdrawiam serdecznie. Życzę nam wszystkim fantastycznego czasu w podróży z tarotem. Pa, pa.